Ej, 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 ej. Kogoś łapią psy, to już nie moja sprawa. Ma swoje kłopoty, to już nie twoja sprawa. Nie ma reguł, są tylko uliczne prawa. Jeśli ich nie przestrzegasz, to to nara.
No dobra, już w sumie po dziewięciogodzinnym locie wracamy na, na tego Los Santos. W sumie nie mam nic, tak jak było i przedtem. Więc w sumie przygoda zaczyna się od nowa. Tutaj przede mną siedzi jakiś w sumie grubas. Ale no nie powiem mu tego, no bo w sumie no nie wypada. O Jezu, ale turbulencje, matko jedyna, jak zatrzęsło. Przejmujemy to miasto. Teraz na pewno się uda, no bo trzeba było w sumie się chować. No, kara minęła, można, można, można spróbować wrócić. A teraz będzie pewnie odprawa, no i zobaczymy, co tam będzie dalej, kurde. Ale on jest spasiony, ja pierdzielę. Dobra, już tutaj chyba lądujemy, tam przez to okienko coś widać, a w sumie nie za dużo. No w sumie to już wziąłem tą swoją walizkę. Tutaj jakiś idzie. E, typie!
O!
Gdzie, skąd wró- skąd tu przyjechałeś? Czemu tu przyjechałeś?
No tak, do pracy przyjechałem.
Do roboty, a ja wiesz, że ja tu mieszkam. Jak będzie, słuchaj, jak będzie taksówka, to jest moja. I koniec. O, jest taksówka, przykro mi. A ten grubas tam idzie.
Dobra, to... Dobra, włamuję, <laughs> włamuję się do twojej taksówki.
Dobra, dobry.
Dzień dobry.
Dobra, wszyscy jedziemy tą tak...
Witam.
Zmieszczą się? Dobra, możemy z nimi jechać w sumie.
Dobry.
Eee, no na Mirror Park jedziemy.
Witam, gdzie jedziemy?
Nie wiem jak oni, ja, ja tam zapłacę panu, nie?
Dobrze. Mm.
Ile to będzie?
A zobaczę, o tu się nalicza na taryfikatorze.
Aha. Dużo się zmieniło w mieście, nie było mnie, no tak z pięć lat.
Trochę się zmieniło.
Aha, aha, dobra. A szukają może takiego Majka? Było coś o nim w wiadomościach?
Mm, Było jakieś cztery lata temu.
A to, to, to pamiętasz, co było się działo cztery lata temu?
Tak.
Aha. Cofaj się, no jak ty je, o Jezus. No ja nie wiem, co to pan odwala, nie? Pan mi odejmie te trzy dolary, co się tam naliczyły, bo ja tu widzę, nie? Im tam pan może naliczyć tym z tyłu, ale no nie mi, no przykro mi, nie?
No. No, pan jest rajdowy, pan jest rajdowy.
Ja, jeż, ja jeżdżę nielegalnie. Nie jestem taksówkarzem.
Pan jest rajdowiec.
Porwałem taksówkę.
Panie...
A ma pan biznes taksówkarski może?
Tak.
A pana bolą nadgarstki może?
Tak.
Aha, dobrze. Jak pana bolą nadgarstki, to w sumie niedobrze, nie?
Lecz teraz.
Bo zaraz może panu zdrę- zdrętwieć ręka, nie? I możemy zaraz wypadek tutaj spowodować. No wiedziałem, że w tym mieście żyją barany.
No ale to tak.
A ty co się tam z tyłu śmiejesz? Zamknij tam pysk, ja z tym z nim rozmawiam.
I nie każ mi tu, bo mnie zarazisz zaraz, ty kutafonie krzywy.
A który to gada?
No nie, tam się śmieją mi szczury.
Dobra, przyspieszę, będziemy jeździć na czerwonym.
Dobra, przyspiesz tam, dobra.
Gdzie pan na czerwonym jeździsz, no?
Dobra, japa, no to szybciej będziesz, mniej zapłacisz, debilu.
Ja, ale ja, ja...
No to tutaj będzie chyba w prawo, nie? Dobra, jedź, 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 tam nie, nie, nie bój się. Dużo się pozmieniało w tym mieście, tak nie, nie patrząc. Myśli pan, że uda mi się tutaj kupić jakieś mieszkanie tak od ręki teraz? Sprzedają tu może?
Tutaj dużo szemranych ludzi jest, takich tu nielegalne biznesy są.
Toś to kiedyś była naj, najbezpieczniejsza okolica, to na wprost to był mój dom. Tylko nie wiem, czy on czynny jest.
No to już się dużo pozmieniało. Tu, tutaj mieszka dużo złych ludzi.
No ale tu pisze, że jest na sprzedaż. Dobra, ja tu panu płacę, nie? Tu trzyma pan pięćdziesiąt.
Dobra.
No ja tu, no ja tu idę pukać i zobaczymy, nie?
Dobra, dziękuję. Dobra.
Dobra, dzięki bardzo.
Do widzenia.
Dobra, w sumie tutaj jakieś mieszkanie może się sprzedać.
A pan gdzie jedzie?
Puk, puk, puk.
E, halo, e, dobry dzień.
O, czy tutaj można skupić mieszkanie od ręki, bo tutaj jest ogłoszenie o sprzedaży.
No. A może, może jak najbardziej, ja tu.
A, a, ile, a, a ile pan oczekuje?
E, e, ile ja mogę oczekiwać? E, no nie, a pan na wynajem, czy pan kurde e, kupić na wynajem?
No nie wiem, na wynajem obojętnie. Bo ja mam, ja mam gotów dwa tysiące na wynajem.
E, no to dwa tysiące. No, tak, tak.
Na tydzień.
E, no.
I na, i na stałe.
E, co? No dobra, no może pan, no tutaj, no.
To chwila, bo ja mam tutaj, kurde, nie wiem czy mogę, ale chyba mam tutaj, to ja panu tu przeleję, dobra?
O, o dobra.
Dobra, to niech zobaczy pan, czy panu doszło. To niech, niech pan zobaczy.
Chwila.
Tutaj przelałem już. Chyba poszło, chyba poszło.
No, mam, mam.
Dobra, to ja się tu już wnoszę, nie?
No, e, jakby pan potrzebował pomocy czy coś, to pamięta, niech pan Jimmy number five, ja tu przy, wiecie, ja tu panu e, pomogę, e, jakby co, no, e, jakby pan nie znał okolicy, to ja też mogę pomóc, jakiś sklep ogarnąć.
Tam mam. A tutaj chodzi jakiś, a to ten z lotniska, to on mnie chyba śledzi. Dobra, ja, ja żegnam, idę do domu.
Dobra, e, Jimmy number five, żegna się, nara.
Nara.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ten co tutaj chce?
No dobra, tutaj ja se źrę.
Puk, puk, puk.
Ja pierdzielę, ktoś mi do drzwi puka. Nawet zeź- zeźreć nie można. Słucham.
Oj, oj, przepraszam.
Słucham.
Y, czy, wo- czy tutaj będzie wolne jakieś mieszkanie?
U mnie? A kto pana tu nasłał tak w ogóle?
Tak. Jest, no, jestem milionerem i przyleciałem samolotem.
Milionerem? A to nie jest pan z samolotu? My się nie widzieliśmy przypadkiem?
Widzieliśmy się.
No dobra, a ile mi pan da?
Y, dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy? Rubli?
Tak.
Dobra, mogę cię wpuścić. Ale śpisz na tym fotelu tutaj, na tym różowym fotelu.
Dobra.
Przykro mi.
No chyba pana pos... Chyba pana posłało.
No nie, no nie ma takiej opcji. Muszę, ja najpierw cię muszę poznać, jak cię poznam, to dopiero wtedy ewentualnie mogę ci przydzielić jakiś pokój. Ja sam tego mieszkania też nie znam. Ewentualnie możesz spać w kiblu, ale w sumie nie, bo jak, bo jak będziesz spał, to, to ciężko będzie mi się myć, także przykro mi.
Dobra.
Tu masz, tu masz, y, y, tutaj, mo-, tutaj masz jakąś gazetę, możesz sobie poczytać i tutaj jakieś y, z-, zbiór ksiąg jakiś.
No dobra. No dobra.
Trzymaj mi to mieszkanie tu w porządku, bo ja będę wychodził do roboty.
Ja, ja, ja.
Jak ktoś będzie pukał, to nie wiem.
Jest, jest, jest.
Tutaj jest mój telefon na kartce, tam numer telefonu. A tu jest moja walizka, nie ruszaj jej, bo ci strzelę w pysk.
Ja, dobra.
Tak, dokładnie tak ci strzelę. To było le-, to, to było, to było lekko.
Panie! Mam zgłosić pana...
To było lekko.
Ja mam zgłosić pana za, za pobicie?
No to jak pan mnie zgłosi, no jak pan mnie zgłosi, no to koniec, nie? To pan nie będzie miał gdzie mieszkać. Wielki milioner się znalazł. Dobra, nara. A pan co?
No, tak.
A pan co?
Dobry dzień, jak tam się mieszka?
No dobrze się mieszka, tutaj jakiegoś przychlasta przyjąłem, no ale dobra, nie, nie, już nie, nie, już niech będzie.
O, to ja idę zobaczyć, jaki przyklas.
Nie, nie wchodź, nie wchodź!
No a dlaczego?
No i wszedł. No i wszedł. No idziemy go przegonić.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Wyjdź, wyjdź, bo ja nie mogę cię wpuścić do mojego mieszkania, to już jest moja własność, przykro mi.
Dobry. Ale ja, ja wynajmuję.
No wynajmujesz, ale to jest teraz jakby moja, mo-, moja nieruchomość. Ten mi w drzwi kopie, znaczy w okno, nie no, zaraz dostanie, nie. Może pan z nim przez okno gadać, jak otworzy. Dobra, ja idę szukać
<laughs>
A
jakiejś taksówki, idę do roboty, nara. W sumie tutaj ktoś jest, kto by mógł mnie w sumie podwieźć, a nie za taksówkę płacił tyle. Dobry. Dobry.
Witam. Witam pana.
E, mam pytanie.
Słucham.
Bo ja tutaj mieszkam tam obok, nie? E, czy podwiózłby mnie pan e, do jakiejś roboty, kurde? Zna pan jakąś robotę?
No, czytałem w internecie, jakaś taka na czarno jest w kamieniołomie.
Dobra, obojętnie, obojętnie. To, a podwieziesz mnie? Ja ci oddam za paliwo.
No.
No to dawaj.
Nie no, nie musisz.
No to dawaj, jedziemy, dawaj. Wsiądę? Wsiądę.
Siadaj.
Wsiądę, dobra. Możemy jechać.
To dawaj, szybko, bo mi się spieszy, kurde, bo dałem jakiemuś przychlastowi chałupę. No i w sumie nie wiem co tego. Nie wiem co teraz począć, bo za czynsz muszę płacić, no a roboty nie mam jeszcze, nie muszę coś sobie znaleźć.
W nowym mieście jesteś?
Nie. Już tu mieszkałem kiedyś. Po prostu wy- musiałem wyjechać na jakiś czas. Nie mogę powiedzieć z jakich powodów, no nie znam cię, to ci nie powiem. No także taka sytuacja. To tutaj?
Ta, to tutaj. Tylko zjadę tutaj.
Bo ja nigdy w sumie nie byłem w takiej pracy fizycznej. Także w sumie nie wiem, jak sobie tu poradzę, czy będę miał siłę w ogóle tutaj yy, pracować, no ale w sumie jeden dzień mnie tutaj nie zbawi. Weź tutaj tak skrótami, dawaj, raz się żyje, dawaj, raz się żyje. Dawaj. O kurde! No miałeś farta, bo jakbym se się połamał, no to byłby koniec, nie? Dawaj, jeszcze raz, dawaj. Dobrze. Tu jak zjechać jakoś, żeby kurde, bo... O, są tu jakieś W C. No trzeba tutaj, tutaj teraz kogoś znaleźć.
O, tam stoi ktoś.
Gdzie? Nie widzę.
Tutaj, gruby.
A widzę, widzę, dawaj, podbijamy.
No to idź do niego, czekaj, czekaj. To ci tak.
Ty, ty idziesz ze mną, czy... Czy jak?
A to wiesz co, to tam do mnie zadzwoń, to ja ci dam mój numer telefonu i po prostu zadzwoń do mnie po robocie.
No dobra, no dobra. To daj mi, to daj mi, udostępnij mi, dobra.
Ci udostępnię.
No to mam. To dzięki wtedy.
Dobra, masz.
Potem się dogadamy.
Dobra, na razie.
Dobry.
O, dobry, co pan to robi?
Pan tym zarządza tu? Pan tym zarządza tu?
No, da.
No bo ja bym chciał do roboty. Bez umowy, bez niczego, żeby tutaj coś zarobić.
Do roboty?
No.
No dobra, to chwila. Zapraszam tu.
Dobra, może się uda coś z tą robotą, kurde.
E, może pan tutaj, nie wiem, kurde, coś porobić, bo tu, to...
No ja mogę wziąć kilo w łopatę i tam łopatować tam na dole i tyle.
O, no to może pan łopatować i będzie git.
Dobra, to ja se stąd wezmę łopatę jakąś i tyle. No dobra, to w sumie dał mi jakieś tu wiertło. I trzeba robić, nie? Chociaż nie chce się, kurde, jest tam, nie wiem. Dobra, się tu... Dobra, trzeba zaczynać, nie? O, aż, bo to tak mi łapy trzęsie, o Jezu! Tutaj trzeba, kurde, się ciężko przebić przez tą twardą ziemię, to wszystko wykopane. Ale spokojnie, póki nie patrzy, to mogę się tutaj poobijać trochę. No już kilka godzin minęło, ja w sumie nie zmieniłem dalej miejsca, przez kamień ciężko się tu przebić, jakieś okruszki. No także w sumie odkładam to i kończę tą robotę. Tutaj to zostawiam. Czy ktoś tu przyjdzie, czy nie, no w sumie zapłacić mi musi, nie? Kurde, tylko że jak nie zobaczę żadnego efektu, dobra, musimy gdzieś go znaleźć. O, tam jest. Panie! Takie twarde kamienie, że nie dało się nic wywiercać.
No.
Coś tam wywierciłem, nie? Ten gruz tam pozbierałem, nie? Tam w taką gromadkę, nie?
Aha.
No i coś tam mi się udało zrobić. No ile za to dostanę?
A, a gdzie to było robione? Pokaż mi.
No dobra, chodź, mi pokażę.
Dobra, ci pokażę. To było gdzieś, no tutaj. Tutaj gdzieś. Tutaj. Widzisz, tutaj tego gruzu się tu nazbierało, no ale w sumie tego efekt taki słaby, nie? Ale no, bo twarda się, kamień się trafił, nie? Także się musiałem bardziej namęczyć.
Mhm.
No i to ile za to dostanę?
Dobra. Chwila, zaraz ci zrobię przelew.
Jeśli nie dostanę wystarczająco dużo, to zgłoszę to, że chlejesz. No dobra, no to we mi pan tam przelej i blika mi tam pan puści.
Do... Dobra. Już robię przelew.
Dobra. Dobra, no to już poszło?
Dobra. Wysłano.
Dobra, ja mam i tak w gotówce i tak muszę zadzwonić po kurde znajomego, że po mnie przyjechał. Dobra, to dzięki, do widzenia.
Do widzenia.
Kurde, odrzucił ode mnie, no nie. Jak ja sam tu zostanę, to ja nie wiem. Halo?
Halo, co tam?
Co odrzuciłeś ode mnie?
Co jechałem, nie mogłem odebrać.
No dobra, no to a, ja mam prośbę, przyjedziesz po mnie tutaj na ten kamieniołom.
Ta, przyjadę, jestem jakieś trzy kilometry od ciebie.
No to dawaj szybko, bo mi tu zimno już.
Dobra, za jakieś pięć minut, pięć dziesięć minut będę.
Dobra, trzymaj się, nara. No w sumie no, czekamy no na niego. Nic mi nie pisał, więc może tutaj już jest gdzieś. Ale no tutaj ciężko wjechać, może też nie wiedzieć, gdzie ja jestem. O, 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 coś słyszę. O, kto to przyjechał? Siemano. Dobra, no to weź mnie tam zawieź na tego, na, no, no, na to mieszkanie nasze i, znaczy moje, na naszą okolicę i tyle, nie?
Okej. Dobra,
Pięć stów zarobiłem, czaisz?
dobra. No i git.
Schlany był, nie? I powiedziałem mu, nie? Że jak, że jak mi da mało, nie? To tego. To zgłoszę to, że chlał. No normalnie chlał, nie? Piwsko w łapie trzymał i mi mówił, co mam robić, nie? Wyobrażasz to sobie? Jak powiedziałem mu, nie? Że jak, że jak mi da za mało, to zgłoszę to i mi dał więcej. Tak to bym dwieście pięćdziesiąt dostał, nie?
Nie no, konfidentem jesteś.
Nie no, nie jestem przecież, przecież chciałem go tak tylko nastraszyć, żeby więcej zarobić, no co ty. To jedziemy w sumie, bo już się ściemnia, a jak chcę se odpocząć, se frytki zrobię, se zjem.
Tak.
Będę może tutaj zajeżdżał co jakiś czas robić, ale no się zastanowię. Mm. Gdzie ty, jak ty jeździsz? Jak ty jeździsz nielegalnie? Jakby ja nie mam kasku, jak się rozwalę, no to będzie koniec. No pod górę, o dobra, dobra.
No chcesz, to możemy coś ogarnąć, ja tam niedługo firmę będę otwierał.
Firmę? A jaką firmę?
No zobaczysz.
No, no jak zobaczę.
Ci mogę u- ogarnąć pracę na umowę.
Do tego czasu to ja już mogę znaleźć. Do... No, no dobra, może no jeszcze będziemy w kontakcie, nie? Mamy swoje telefony, także...
Nie no, do twojego domu tam dosłownie z- ze sto metrów max, może pięćdziesiąt, nie wiem ile tam jest.
Także... No tam dwie minuty drogi, nie? Nie wiem, mi się nie chce pracować szczerze. Ja bym... Ja bym robił coś, czego nikt by się nie spodziewał, ale też ci nie powiem. Skoro ty mi nie chcesz powiedzieć, to ja też ci nie powiem.
Także tyle w temacie. Pod prąd jedziesz. O Jezus. Dobra, masz szczęście, że tutaj nie...
No trzeba trochę adrenaliny.
Masz szczęście, że tutaj nie ma żadnych, kurde, stróżów prawa, nie? Bo ja już nie chcę mieć na sam start problemy z prawem, także ogarnij się, jedź normalnie.
A kiedyś miałeś problemy z prawem?
Nie odpowiem ci na to pytanie, przykro mi. Może tak, może nie, nie wiem. A to w sumie tam tutaj niedaleko, nie pod samym domem.
O, zaraz ci tu wysiadę tam na osiedlu.
Dobra, weź, bo tu psy są. Scha schamuj. Ja pierdzielę, debilu.
Kurde!
Zatrzymaj się. Ja uciekam. Jak podjedzie, to już nie mój problem.
Dobra, to, dobra.
Ja pierdzielę, dobra, trzymaj się. Ja pierdzielę, go tam zatrzymał. Dobra, wracamy w sumie. No nie ma nic. Nic tu się nie dzieje, także nic nie porobimy. Chociaż my sobie tu podriftował, tylko że auta nie mam. O, tam go porządnie zatrzymują. O ja pierdzielę. Ale tu... Nie, jak ten menel mi szyby tu powybijał. Ale dostanie w dziąsło. Ja pierdzielę. Coś to kamieniami ktoś mi tu porzucał. Ja pierdzielę. Co ja teraz?
Ja wszystko widziałem.
Halo? Co, co pan widział?
No jakiś typ yy, kamieniami rzu- rzucał w państwo.
A opisz go, jak on, jak on wyglądał, jak on wyglądał?
No, na czarno ubrane, nic nie było widać.
No ale miał ubrany jakąś maskę czy coś, opiszesz jego wygląd?
No, miał maskę czarną, yy, miał dużo kamieni w worku i rzucał kamieniami do okna.
I kiedy, i kiedy, i kiedy on przyszedł, kiedy on przyszedł?
No, jakoś tak jak był zachód słońca.
Aha.
No to tak, nie wiem, godzinę temu.
No ale no to co, no to, no to nie mogłeś podejść i powiedzieć, że go przegonić? Ja pierdzielę, jak ja się teraz właścicielowi wytłumaczę.
No, ale no, ja się bałem.
Dobra, zmykaj mi stąd, chłopcze, nara.
No nie moja sprawa.
Kurde, chyba trzeba zadzwonić do tego mojego ziomka i zapytać się, jak temu poszło, chociaż tam jeździ. Dobra, spróbuję do niego zadzwonić, żeby tu podszedł. Kurde, zobaczymy.
Halo?
Halo, ty, nie wie, nie zgadniesz, co się stało.
Co się stało?
Wracam, nie, z roboty, no mnie odwiozłeś.
Hmm?
No i kurde, ktoś mi szyby wybił. Rzucał kamieniami. Widział, to mu sąsiad mi powiedział. Może, możesz podejść, zobaczyć.
Dobra.
No i co ja mam zrobić teraz?
Dobra, zaraz przyjdę.
A co ja mam tutaj teraz robić z tym?
Dobra, zaraz przyjdę.
Dobra.
Na razie.
Kurde, dobra, przyjdzie za chwilę. No chodź tu zobacz. Chodź tu zobacz.
Wybita jest.
No ale zobacz, kamieniami rzucone, nie?
Gdzie tu są? Jeszcze na górze jest.
Jak to na górze?
No zobacz.
O cholera, tego to nie widziałem. I tutaj, o Jezus, tego to nie widziałem. Jak ja teraz się właścicielowi wytłumaczę, ty? Skąd to on mi, on mi od razu każe wypieprzać.
Mm.
Dobra, coś jutro ogarnę chyba, no nie wiem. Może tak to zostanie do jutra? Się zakleję jakąś taśmą, żeby mi tu zimno nie wlatywało i tyle, nie?
Mm.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No tamten sąsiad mi powiedział tam, kurde, z tego mieszkania ani nie podszedł, ani nic, kurde. Chyba na policję tego nie będę zgłaszać, nie? Żeby nie, nie, nie chcę być spisywany gdzieś, kurde. Chcę to sam wymienię tutaj tą szybę, ewentualnie sobie zobaczę skądś tu kamery i tyle.
Dobra, to trzymaj się w sumie. Tylko tyle chciałem ci powiedzieć.
No, trzymaj się.
Jak będziesz coś widział, to dzwoni, pisz.
Dobra, na razie.
A jak tego, jak spotkam tego menela, co tu ze mną mieszka, to w pierdzie dostanie.
O, policja.
No to, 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 to ten, co cię zatrzymał, kurde. Dobra, nara. Dobra, w sumie w tej telewizji nic ciekawego nie ma, wyłączam to. Kurde, tylko wyżera mózg ta telewizja, nic więcej. Może się przejdę w sumie do... Kurde, ciemno już. Ten, tu ta policja, kurde, jeździ. Zobaczymy, może w sumie coś mojego znajomego się tam dzieje ciekawego. Chciałem się zapytać, jaką, jaki on tam mandat w sumie dostał, bo w sumie tego nie wiem. To wbijam, kurde, z buta, co się będę tutaj. Nic chyba takiego nie robił. A tu widać całkiem, że ma taki sam układ mieszkania co ja. Jest tam w ogóle... Siedzi tam na schodach, kurde. Puk, puk, puk. Otwieraj, to ja.
Chodź.
Siema. Czemu na schodach siedzisz?
Ja.
Tak się schylałeś, że nie możesz wejść po schodach?
Nie, nie piję. I co?
O, nie pijesz. Chodź sobie może tutaj. Czekaj, masz w lodówce piwo jakieś może? Masz?
Zobaczę coś.
No to weź zobacz.
E.
Dobre masz to piwsko, kurde.
Dobra, chodź na zewnątrz, idziemy sobie.
Chodź, chodź może na ogródek. Chodź na ogródek. W sumie zobaczymy, co się tu dzieje. O cholera, a ten co?
Dzień dobry.
Dobry.
Mam zgłoszenie anonimowe.
Co się dzieje?
Od kogo? A pan w garniturze?
Tak, no to jest mój strój służbowy.
Z jakiej to racji?
Nie wiem, ani...
To pan jest jakimś wyższym stopniem?
No... Tak, mamy... e, Mam zgłoszenie od sąsiadów,
A co?
Dobra, ale o co chodzi?
że coś, coś, niele, coś nielegalnego robicie.
A jak to?
To niby nielegalnego.
No to proszę mnie przeszukać, mam ręce w górze, proszę mnie przeszukać.
Dobra.
Czy mam coś? Nie ma, mam tylko telefon. I pieniądze. Ciężko zarobione. Także przykro mi. Proszę się odczepić i nie słuchać takich tych. Proszę tego, co to zgłosił, złapać go i za fałszywe zawiadomienia.
No pan mnie też może przesłuchać, no proszę bardzo. Też mam telefon tylko.
No dobra.
No dobra, pan już stąd jedzie, bo nam pan wieczór psuje.
Dobra.
No widzę, proszę ścigać faktycznie przestępców, a nie
Dobra, to miłego dnia.
Miłego dnia, do widzenia.
kurde.
Do widzenia.
Nie umieją ścigać prawdziwych przestępców, kurde, a za zwykłych ludzi się biorą. Dobra.
Dobra, ty, bo ja tu odłożyłem tu takie te, możesz sobie zobaczyć.
Kurde ty, ale do, fajny. Fajny. Mogę.
E, Nie, nie celuj tutaj, bo on tu jest gdzieś. Ja cię wyhaczę z tym.
Dobra, a tu mamy wyjście, jest wyjście na ogródek, dawaj.
Chodź sobie posiedzimy na ogródku chwilę.
Możemy w ten murek strzelić, bo tutaj w sumie... To czekaj, strzelę.
On to będzie słyszeć, jak będzie to słyszał.
Dobra, będzie, będzie tego. Dobra, trzy, dwa, jeden. Ło!
Dobra. Ty w sumie nawet ręka mi nie, nie drga, ty. Kurde, a nie, mam jeszcze amunicję. Kurde, już nie mam. Ale m- mogę sobie ją zachować?
Możesz.
No se zostawię dla samoobrony, kurde, bo teraz mi strzelają, kurde, w dom, to co, to co będzie za niedługo, nie? Ja sobie ją schowam może głęboko w kieszeni.
Mhm.
I tyle. W majtkach se schowałem, kurde, czaisz? Dobra, bo to się już, kurde, poranek robi, także trzymaj się w sumie. Porobimy coś sobie jutro. Może pójdziemy do jakiegoś klubu. Słyszysz to? Słyszysz to?
Ta. O kurde.
Czekaj, jak się będzie tu zbliżał.
Daj mi, daj mi to, daj mi to, daj mi to szybko. Daj mi to.
Masz, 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 kurde. Masz to.
Daj mi to szybko.
Masz szybko. Ale ja nie, jak puka, to nie otwieramy. Pizdu z nim. Uwaga, on tu, to jest ten sam.
Idzie, idzie tam.
To czekaj, on wejdzie do domu, a my, a my przy...
Schowam to do krzaka.
Schowaj do krzaka. Jak on będzie tu wchodził, wejdzie do domu, to my przejdziemy przez krzaki. Kurde.
Policja!
Czekaj,
Chodź, chodź, chodź. Siadaj. Siadaj, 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 siadaj.
czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Co tu się dzieje?
Kurde, ten konfident.
Środek nocy.